Witam, witam, dzień dobry. Niech nas na śniadanie nie zjedzą bobry. Z tej strony R P G Nerdo, a to jest kolejny odcinek z gry Final Fantasy sześć, nagrywany tuż po poprzednim. Mamy małe problemy, no i ścigamy Gerada. Hmm. Tylko czy tu coś możemy zrobić? Hmm. Chyba tak. O. No i podążamy. Skrzynie pootwierane wszystkie. Hmm. W każdym razie. Hmm. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No. No i żeśmy zrobili. W każdym razie, mam nadzieję, że wam się spodoba ten. E, nowa seria, którą wprowadzę na kanał. Oby. Myślę, że będzie ok. Oczywiście nie powiem wam, jaka to seria, bo nie jestem pewien, czy ten filmik nie wyjdzie mm, wcześniej przed tą nową serią. A nie chciałbym wam spoilować wszystkiego. Jak można spudłować? Hmm, pokaż mi tego dziada. Słaby przeciwko ogniowi i coli. Nie mamy tego na podorędziu. No i po co ci te imp? Poczekajcie chwilę, bo tam coś, coś z tyłu jest na pewno. Ale to przegapię i nie będzie śmiesznie. Kite Thief. dwa tysiące! Sobot! Nieźle. Tu się broń, a to wypal z ognia. Powinno być ok. Nie jest ok. Najbardziej mnie denerwują takie właśnie potwory, które są całkowicie odporne na ataki, jakby były nie wiadomo z czego zrobione.
Pośpiesz się. Hmm. Coś z tym gościem jest nie tak. Łowca karków. No i ładnie. Sobot wszystko sprząta jak należy. Co się nauczyłaś? A, Blizzary. Dobrze. Dobrze się nauczyłaś, bo będzie potrzebny. Czyli dotarliśmy do zamku Figaro. Wciąż ty z nami? Wytrzymaj jeszcze chwilę, okej? Nie mogę oddychać. Hmm. Nie mogę oddychać. Hmm. Nie możecie oddychać, czyli nie powstrzymacie nas przed zejściem, gdzie chcemy. No i dobrze. Chociaż w sumie nie fajnie, że ciężko, ale przynajmniej nas nie zatrzymają przed zejściem na dół. No, już się zaczyna. Jak wy pozwoliliście tym potworom tam być? Ja tego nie rozumiem. Wybaczcie, że pomijam to ładowanie, ale nie ma sensu czekać, jak można od razu popędzić do przodu. Hmm. Ten to samo nam powie? O, walkę zaczął. Nie, na pewno nie, ale... Pytanie, co tu się stało? Kryształowy hełm. Różdżka grawitacji. Hmm. Przecież nie można jej nawet dać jej. Kryształowy hełm co robi? Hmm. No jest lepszą wersją tamtego. No to <clears throat> bierzemy.
No i przeszkolony jak należy. Napój. Mocny eter. No nie no. <laughs> No nie no. No i potwory na wszystko są rzecz jasna odporne. A, Celes Sreles, no. I zasłużyłaś sobie na to. Było nie robić takiego czegoś. Było nie mieszać, kobieto. Tundara. Hmm. Królewska korona? Strzelam, że to jest jakiś artefakt. Tak mało z tej gry pamiętam. Ja cię kręcę. Nie, nie, nie trafiłem. No i trudno. Ale potworów to jest co niemiara. Dobre odbicie. Żebyście tak częściej robili. Hmm.
Zobaczmy, co dalej. Więc to jest problem. Wszystkie te mm, pnącza są zamieszane w silniku. Szefie, co powinniśmy zrobić? Nasz skarb jest w, w magazynie z tyłu. <clears throat> Zajmę to coś. Wy zabierzcie się za skarb. Ale szefie, to jest niebezpieczne. Po prostu się pośpieszcie. Edgar. Dlaczego? Co ty tak stoisz? Pomóż mi. Edgar, to ty. O, boss. Super. Wiertło. Libra. Zobaczmy, co to jest. Słaby przeciwko ogniowi, ale pewnie jakiś sposób się... No kurde, nie no. To jest nienormalne. Nie masz żadnej mocnej magii ognia. Wylecz się, bo zginiesz. Nieźle. Kura domowa.
Kura domowa. Wiertło. Wciąż jesteś w stanie coś zrobić. Hm. Najwyraźniej. Spal to wszystko. Celes. Hmm. A, tylko jeden, jedno z pnączy jest na to wrażliwe. Każde ma swoje. No dobra. Napój. A, no dobra. Czyli ty nie jesteś już efektywny. Wylecz się. No jak to? Ty oszuście walony. Dobra. Wylecz się, póki możesz. Wylecz. No jak on tyle zdrowia traci? Dobra, ten boss oszukuje. Wal się. Nie przegrałem tego, bo nie będę tolerował czegoś takiego. Wybaczcie, ale ja nie znoszę takich dziadostw. I nie będę ich tolerował. Co, ja mam wiedzieć, jaki boss co zrobi? Wypraszam to sobie. To w ogóle nie powinno mieć miejsca w takiej grze.
Zaraz tutaj się dostaniemy z powrotem. Oczywiście na przyspieszeniu, bo nie będę tego tolerował. Hm. Po co mi to? Prevents poison. Hmm. Proszę bardzo. Nie potraficie przeżyć nawet chwili. A jest odporność na stuny? Hmm. Po co mi odporność na ogłuszenia? Hmm. Nie, nie potrzebuję odporności na ciemność. Potrzebuję odporności na krytyczny cios, rzecz jasna. Nadaj im konfuzję i... Oczywiście, że musi wykonać swój ruch przedni, ponieważ wrogowie są tacy szybcy. A ty, Celes, też nie jesteś mądra. Celes nas pozabija, ta idiotka rąbnięta. Jak można we własnych bić? Hmm, co za wstyd. W cudzysłowie rycerz. Ale mi rycerz, który jest taki łatwy do pobicia. Normalnie popisała się.
Ale samego siebie to już walniesz, co? Czekajcie. Trzeba użyć tego. Eteru. To go tam wie, czy odnawia nam walkę przed bossem, w sensie H P. Wybaczcie, ale to nie są te czasy, w których można było cały czas... O tak, Celes! Na pewno, pomagaj im jak tylko możesz. Jesteś naprawdę durna. Dajesz się tak zrobić. Pomijamy to. Rzędy. Przede wszystkim. Wiertło. Ona się nie nauczyła tych rzeczy do tej pory. Maduin.
Wiertło. Puść ich w końcu! O, nie. No nie, monitor mi zaczyna siadać i to akurat teraz. Hm. A co jak zaatakuje to? Nic to nie da. Najwyraźniej nie można zatrzymać łapania. Walniemy parę razy Blizzarą, to puści. Hm. No i ostatnie dziadostwo.
O rety. Ile to trzeba było się nawalczyć. Zachowywałeś się tak, jakbyś mnie nie znał. Słyszałem, że Figaro miał jakieś kłopoty. Chciałem pomóc, ale jak miałem się dostać tutaj z zamkiem utkniętym pod piaskiem? To ja złapałem e, trochę mm, plotek o tym, że ci goście uciekli z tego lochu, więc wykorzystałeś ich. Bingo! I oczywiście nie mogłem im pozwolić e, się dowiedzieć, że jestem królem Figaro, ponieważ właśnie by uciekli z twojego własnego tego mm, więzienia. Mogłeś nam powiedzieć. O, o, lepiej się schowajmy. Szefie? Szefie? Ten potwór musiał go dostać. Biedny szef. Nie wytrzymał nawet tak długo jak ostatni. O, chodźmy. Nie obchodzi cię to, że oni zabiorą te skarby? No, mam to gdzieś. Co, o czym musimy się martwić, to jest Kefka. Ci goście nic złego nie zrobili. Tak naprawdę. No, wstrząśnijmy rzeczami. No, tylko że wszyscy jesteśmy jakimś cudem zatruci. Antidotum. Co ty zrobiłaś, Celes? Chwila, chwila. Mm, tutaj, tutaj trzeba coś wcisnąć? Nie. Tutaj? Też nie. Hmm. Szabla duszy? Dobra, zapiszę to. I myślę, że w tym miejscu zakończyłem sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, mimo tego, że musiałem robić od nowa ten, ten loch. Póki co ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Cześć!